Dzisiaj będziemy rozmawiać o 10 rzeczach, które mogą negatywnie wpłynąć na rozwój seksualny twojego dziecka i niektóre z tych rzeczy mogą wydawać się Wam bardzo proste, bardzo takie, które w zasadzie nie mają żadnego wpływu. Ale kiedy pracuję z dziećmi, już z dorosłymi dziećmi, które doświadczyły takiego związanego psychologicznego, seksualnego uwodzenia od rodziców, mam taki obraz, że to bardzo mocno niszczy psychikę dziecka i bardzo mocno wpływa na jego szczęśliwe życie seksualne. Więc przyjrzyjmy się, czego rodzice nie powinni robić. I jako pierwszy punkt postawiłabym tutaj, że dziecko, które na przykład osiągnęło już wiek 6-7 lat, jest w pełni zdolne do samodzielnego mycia swoich genitaliów, czyli dziecko trzeba tego nauczyć, a widzimy, że wielu rodziców, zwłaszcza jeśli są to rodzice przeciwnej płci, myją dzieci i tak jest, do momentu aż wieku nastoletniego, kiedy dziecko zaczyna się już wstydzić swojego ciała, nie chce, może protestować, buntować się, ale rodzice nie zwracają na to uwagi, ignorują to i mówią, no co w tym takiego, przecież jesteśmy twoimi rodzicami, to przecież twój tata, ojciec, albo jeśli to chłopiec, to matka może go myć i on czuje się niezręcznie. Jest mu już niewygodnie, ale nie może powiedzieć matce nie. Matka okazuje się w takim przypadku bardzo niewrażliwa na uczucia dziecka, czyli nie róbcie tego, uczcie dziecko już od 4-5 lat, aby około 6-7 lat dziecko myło się samo, a nawet kąpało się samo. Czyli około 7 lat u dziecka pojawia się już taki wstyd, to jest normalne. Powinno już trochę się ukrywać przed rodzicami, kiedy się przebiera i widzimy, że wiele dzieci to przeżywa. Drugi punkt, czego nie radzę robić, to chodzenie przed swoimi dziećmi w stanie nagim, czyli bez ubrania. Szczególnie jeśli jesteś rodzicem, ta płci przeciwnej do twojego dziecka, a także negatywnie wpływa, gdy na przykład matka przed córką chodzi nago, więc my nie... Bardzo często rodzice zadają takie pytania, czy nie można chodzić do łaźni, my chodzimy razem i dziecko się myje i jesteśmy tam nadzy.
Ale nie polecam tego robić. Gdzieś w jakimś podręczniku do wychowania seksualnego natknęłam się na frazę, że relacje między rodzicami a dziećmi, właśnie relacje seksualne, powinny mieć taki dziewiczy charakter. To znaczy, no to tak. Dlatego nie należy demonstrować swoich genitaliów dziecku, ponieważ z wiekiem dziecko i tak dorasta i zaczyna to być dla niego odrażające i to może potem wyrażać się w tym, że dziecko, nawet mając myśl o tym, że będzie dotykać ojca lub matki, którzy chodzili nago przed swoim dzieckiem w dzieciństwie, wywołuje to w nim myśl odrazy, zaczyna ją mdlić, unika dotyku. Rodzice tego samego ciała objęci, unika. I to wszystko są konsekwencje tego, że dziecku było odrażające. Dziecko przeżyło bardzo nieprzyjemne uczucie. Kiedy tacy rodzice mówią na przykład, niech się przyzwyczaja do nagiego ciała, niech akceptuje. Tak, dziecko może przyzwyczaić się do swojego własnego nagiego ciała, ale po co dziecku wasze nagie ciało? Bo po prostu zastanówcie się nad tym. Miałam na przykład w swojej praktyce bardzo nieprzyjemną historię, w której mama zasadniczo była całkowicie naga. Pochylała się, żeby umyć włosy bez bielizny, a córka siadała i rysowała jej genitalia. I w tym przypadku było to naruszenie ogólnie psychologicznych, cielesnych, seksualnych granic córki, bo taka mama nawet nie zastanawiała się nad tym, co w tym momencie czuje jej ta mała córeczka, jej córka nastolatka. Kiedyś w dzieciństwie sama przeżyłam podobny stres, kiedy ojciec się upił i wyszedł przede mną całkowicie nagi. I po raz pierwszy w wieku 10 lat zobaczyłam to wszystko i bardzo się przestraszyłam. Następnego dnia zachorowałam, miałam gorączkę prawie 40 stopni, mdliło mnie, miałam wymioty. I to wszystko było psychosomatyką i reakcją na to, co zobaczyłam. Od tego czasu bardzo oddaliłam się od ojca i unikałam jakiegokolwiek dotyku jego skóry. Było mi obrzydliwe. Do czego to doprowadziło? Do tego, że przez długi czas pracowałam w psychoterapii nad tym, że bałam się mężczyzn, bo wtedy on mnie przestraszył, byłam bezbronna. Nawet nie mogłam sobie wyobrazić, że ojciec może być dla mnie tak niebezpieczny. Ten strach nosiłam przez całe życie.
Jestem szczęśliwa, że miałam możliwość pójść na psychoterapię, aby leczyć tę traumę, ale wiele dzieci nie będzie miało takiej okazji, dlatego to może w ogóle wpłynąć na to, że dziecko nie będzie mogło podejść swobodnie, zrelaksowane do swojego ciała, partner seksualny. Albo takie dziecko może pójść drogą histeryczną i mścić się na płci przeciwnej za ten błąd, tę pomyłkę, którą popełnił ojciec. Po prostu mścić się na mężczyznach za to, że są przerażający, za to, że są silni. A trzecie, czego nie radzę robić rodzicom, to spać z dzieckiem w jednym łóżku. Tym bardziej uprawiać seks, kiedy uważacie, że dziecko śpi obok. Nawet jeśli to małe dziecko, lepiej postawcie to łóżeczko obok waszego rodzicielskiego łóżka. Jeśli to zupełnie małe dziecko, ale nie przyzwyczajajcie dziecka do spania w waszym łóżku. Jeśli dziecko boi się ciemności, boi się, jest bardzo niespokojne, to wtedy przybiega do was do łóżka. Problem nie polega na tym, że ona się boi, ale na tym, że istnieje pewna psychologiczna, emocjonalna przyczyna, dlaczego boi się spać sama. I tutaj trzeba to rozwiązać. Może to być w ogóle jakiś negatywny objaw z systemu rodzinnego, coś nie działa prawidłowo w systemie rodzinnym. Ale widzicie tylko objaw, strach i próbujecie pomóc dziecku, wpuszczając je do swojego łóżka. Widziałam takie przypadki, kiedy dzieci spały ze swoimi rodzicami nie tylko do wieku nastoletniego, ale i dłużej. Nawet w wieku 20 lat kładły się spać razem i to w rzeczywistości bardzo niszczy seksualność. I widziałam jakieś wewnętrzne historie. Jakieś wewnętrzne historie. Próbował pracować jak mógł i mógł. I w ogóle życie seksualne dziecka, już dorosłego dziecka. Nie możecie przecież twierdzić, że we śnie kontrolujecie swoje ciało. Jeśli na przykład córka śpi z ojcem, ojciec nie może zagwarantować, że nie dojdzie u niego do erekcji i że córka nie dotknie go, nie przytuli się do niego, nie zauważy tego. I to również nie jest po prostu jakiś przypadek, na który można przymknąć oko. To może być bardzo traumatyczne dla dziewczynki. Jeśli chodzi o chłopca, który śpi z mamą w łóżku, to również jest niebezpieczne, ponieważ chłopiec skupia się na mamie i będzie mu bardzo trudno.
Odłączyć się, oddzielić się od mamy, ponieważ w nocy mogą się przytulać, a chłopiec będzie czuł dotyk ciała mamy i nawet małe dziecko, ona już to zrobiła. Możliwość pobudzenia, seksualnego pobudzenia, wszyscy to wiemy. Tak jest zbudowane ciało zarówno dziecka, jak i dorosłego człowieka, że pierwsza erekcja może być obserwowana nawet w okresie niemowlęcym. Nie mówiąc już o tym, jeśli mama śpi z chłopcem w wieku dojrzewania, do czego to może doprowadzić. Czwarte, czego nie należy robić z dzieckiem. W kontekście wychowania seksualnego to dopuszczać takie sytuacje, kiedy dziecko może być świadkiem stosunków seksualnych między tatą a mamą, ponieważ nawet jeśli to za ścianą są jęki i westchnienia, stękania i krzyki, dziecko wszystko rozumie. Dziecko nie może znieść takiego poziomu pobudzenia seksualnego, który zaczyna odczuwać, jeśli jest świadkiem stosunków seksualnych rodziców. To może prowadzić do tego, że mam w praktyce takie dziewczyny, które potem jeszcze w wieku nastoletnim zaczynają chorować na zapalenie pęcherza i te zapalenia pęcherza mogą być przewlekłe. U chłopców również mogą występować pewne trudności seksualne na poziomie fizycznym, funkcjonalnym. W tym nadmierne pobudzenie może prowadzić do napływu krwi w genitaliach małego dziecka, nastolatka lub młodszego. I znam przypadki, gdzie dziecko następnie zaobserwowano rozszerzenie żylaków, żylaki powrózka nasiennego w okolicy pachwinowej. I to wymagało takiego potem leczenia, a nawet interwencji chirurgicznej, ponieważ dziecko takiej matki spało obok mamy 9, 10, 12 lat. Aj, mamo, mamo, mamo. Mama przytulała się ciałem, dziecko odczuwało to podniecenie seksualne. Tak, między nimi nic nie było, ale to ciało, nie można go kontrolować, kiedy się śpi, więc lepiej tego nie robić. Lepiej jednak, aby dziecko od samego początku spało osobno, ponieważ we śnie nikt nie jest nam potrzebny. To jednak faza autonomii, faza, kiedy wychodzimy z fuzji i znajdujemy się w naszym własnym ja, w naszych własnych granicach. Piąte te bardzo traumatycznie na dziecko wpływają żarty dotyczące jego ciała, szczególnie dotyczące Jeśli to dziewczynka, ojciec może mówić coś o piersiach. No, takie żarty o charakterze seksualnym, zwłaszcza jeśli pochodzą od rodziców przeciwnej płci, ale także tej samej płci, są bardzo niepożądane. No, podam taki przykład, kiedy ojciec żartował z córką i nawet matka tak robiła. Tak, moja matka tak robiła i wiem o takim przypadku, kiedy ojciec również mówił, o, jakie masz piękne piersi. I to jednak, wiecie, no, jest nieprzyjemne dla dziecka. Gdybyście sobie wyobrazili, jakbyś się czuł, poczuj się w momencie, gdyby wasi rodzice mówili wam to samo, zrozumielibyście, dlaczego nie należy tego robić. Dlatego w tej kwestii, dobrze, potrzeba znacznie więcej empatii niż zwykle, ponieważ strefa seksualna to bardzo wrażliwa strefa. I zniszczyć seksualność dziecka jest znacznie łatwiej niż całkowicie jego psychikę. Po siódme, gdy dziecko dorasta, rodzice rozmawiają z dzieckiem o bruzdowanie seksualne, seksualnym rozwoju, o ciele. Z dziewczynkami rozmawiają mamy o miesiączce, z chłopcami o erekcji, ponieważ dzieci mogą się bać takich przejawów swojego ciała. I jeśli z dziewczynką na przykład o seksualnym rozwoju rozmawia tata, a z chłopcem mama prowadzi te rozmowy, to może również źle wpłynąć na seksualność dziecka, ponieważ odczuwa ono znacznie silniejszy wstyd niż gdyby ta rozmowa wydawała się być między nią a rodzicem tej samej płci. Jeśli zaczynacie rozmowy z dzieckiem o seksie, o stosunku płciowym, o tym, skąd się biorą dzieci, to musicie mówić o tym spokojnie, nie okazując wstydu, nie wyśmiewając tego tematu. Ważne nie jest to, co będziecie mówić, ale raczej ważne jest to, jakim tonem będziecie to mówić. Dobierajcie dla dzieci zrozumiałe, odpowiednie do ich wieku słowa, aby wyjaśnić ten proces. Ale jak już mówiłam, nigdy nie podawajcie przykładu na sobie. Nigdy. Nie mówcie dziecku, że mama i tata kładą się do łóżka i coś tam <laughs> się dzieje i pojawia się dziecko. Nie podawajcie takich przykładów. Jeśli dziecko pyta was, jak to było u was, u taty i mamy, możecie delikatnie odrzucić to pytanie i powiedzieć, że nie chcielibyście tego przykładu, nie podawajcie na sobie i tacie. Ale zazwyczaj u ludzi to się dzieje tak i tak.
Punkt 7. Istnieją takie brutalne metody wychowania jak bicie. Dzieci są bite paskiem, bite rękami, bite. Odpowiedzialność mokrym ręcznikiem lub czymś innym. Ale kiedy to bicie odbywa się po nagiej skórze, a jeśli robi to rodzic przeciwnej płci, to jest to teraz będę bić po gołej skórze. Jeszcze i upokorzenie. I to jest stymulacja. Stymulacja strefy genitalnej, ponieważ pośladki to należą do strefy genitalnej i mogą wywołać podczas bicia u dziecka seksualne podniecenie. Dziecko skupia się na tym podnieceniu, ponieważ jak po raz pierwszy człowiek poczuł podniecenie, w jakich okolicznościach, tak, będzie to zapamiętane na całe życie. W tym przypadku i dlatego takie dziecko może potrzebować, aby uzyskać pełną satysfakcję właśnie bicia i wszelkiego rodzaju OTK, BDSM, form relacji seksualnych. Do tego dochodzi jeszcze temat kary, tak? Poprzez rozbieranie bardzo często w Związku Radzieckim w przedszkolach. Takie kary stosowali wychowawcy, kiedy mówili, no zdejmij majtki, stawiali na parapecie. Nie wiem, czy pamiętacie, czy wiecie, w moich czasach to było bardzo popularne i taki kara niszczyła w ogóle samoocenę dziecka. Prowadziła tam do bardzo totalnego wstydu. Takie dziecko mogło w ogóle dorosnąć i nigdy nie doświadczyć orgazmu. Albo takie dziecko mogło rozwinąć ekshibicjonizm, to pokazywanie swoich genitaliów ludziom, którzy się tego nie spodziewają i jak z tego wyjść. Satysfakcji seksualnej. No i ostatni, ósmy punkt to wzruszające organów, z tym z poprzedniego producenta, z tym poprzedniego producenta, narządów płciowych, genitaliów, piersi, jeśli to dziewczynka, rodziców. Bądźcie w tym bardzo ostrożni, to również może źle wpłynąć na wasze dziecko i w ogóle zrujnować jej szczęśliwe życie seksualne. Jeśli podobało Ci się to wideo, czekam na Twoje polubienia, na Twoją aktywność, na Twoje komentarze. Udostępniaj to wideo w mediach społecznościowych. Jest ono bardzo ważne dla rodziców. Niech inni rodzice również otrzymają te informacje.